Norbert, stoczyłeś, nie mieliśmy okazji porozmawiać po twojej walce w Arlamowie, stoczyłeś ciężką walkę. Powiedz tak już troszkę z perspektywy czasu, jak oceniasz swój występ?
No, swój występ oceniam, to była bardzo dobra walka, w dobrym tempie, cały czas wymiany, padło tam bardzo dużo ciosów, także no, jestem zadowolony z występu, jedynie z czego nie mogę być zadowolony, to z wyniku tej walki i tyle chyba mogę powiedzieć.
No właśnie, ale to bardzo, bardzo ciężka walka widowiskowa, podobała się kibicom. Powiedz, myślałeś, że będzie tak przebiegała, czy zakładałeś zupełnie inny scenariusz?
To znaczy, wiedziałem od początku, że muszę wyjść, boksować, Marek też nie będzie odpuszczał, także walczymy, jeden i drugi chce wygrać, także walka będzie ciężka i na pewno nie będzie tam jakiegoś skakania i punktowania, tylko od razu od pierwszej rundy do roboty i do ostatniego gongu boksowanie.
No właśnie, to pokazaliście obaj dużo dobrego boksu i serce do walki tak naprawdę. Akurat nie ty wygrałeś, ale powiedz, czy szykują się jakieś perspektywy, jakieś kolejne walki?
Kolejne walki. No, kolejną walkę najprawdopodobniej stoczę 10 maja na gali Brodnicy. Jeszcze nie chcę nic tak mówić, nic nie jest pewnego, ale już tam rozmawiałem z trenerem Gmitrukiem, więc proponował mi właśnie 10 maja kolejny występ. Jakieś perspektywy. No na pewno podobała się ta walka ostatnia i publiczności, i myślę, że organizatorom. Także mam nadzieję, że telewizja Polsat przy na przykład kolejnej gali Polsat Boxing Night zaproponuje mi na przykład rewanż z Markiem Matyją na dystansie, nie wiem, dajmy na to teraz 8 rund. I myślę, że na pewno się wtedy nie zawiodą, skoro tu zrobiliśmy dobrą walkę, rewanż będzie naprawdę też ciekawy.
Liczysz na ten rewanż?
Tak, liczę na rewanż, chciałbym tego rewanżu. Walka była dosyć równa. Nie uważam, żebym ją przegrał, tak jak to jest, sędziowała to ostatnia tam sędzina, chyba Ukrainka, nie wiem kto to był, ale mogę powiedzieć, że no dała prezent Markowi, bo patrząc na jej karty punktowe, to chyba oglądała inną walkę zupełnie.
Czyli teraz generalnie skupiasz się na przygotowaniach na maj 10 Brodnica, tak?
Tak, jest po walce w Arłamowie zrobiłem tydzień przerwy, także potem już po tym tygodniu wróciłem, zacząłem się już ruszać na sali i teraz takie docelowe przygotowania to jest 10 maja.
Coś wiesz na temat swojego przeciwnika?
Czy coś wiem? No
Coś wiem, ale nie powiem.
wiem, ale nie powiem, no nie chcę nic mówić, wiadomo, że to przeciwnicy zmieniają się, kurczę, czasami jeszcze na kilka dni albo kilka chwil przed galą, więc wolałbym nie mówić na temat przeciwnika, bo może to ulec jeszcze z 3 razy zmianie.